Macie lęk wysokości? Ja nie i dlatego wpadłem do parku linowego Extreme Mużaków w miejscowości Żarki Wielkie na ulicy Zwycięstwa, więc traktowałem to jako przygotowania do
Ninja Warrior dziesięć,
które prawdopodobnie będzie emitowane wiosną na Polsacie. Jak widzicie, wszystko jest genialnie zabezpieczone, także nie ma co się martwić, tylko montować bloczek i...
To lecimy! Teraz mnie czeka prawdziwy skok Tarzana na siatkę rodem z Ninja Warrior, więc lecimy z tym. Teraz próbujemy zrobić te oto liny. Jestem po skoku Tarzana, po jednym treningu ninja na przykładach z Krzyśkiem Spławskim i po prawie całym torze tu w parku linowym, więc są naprawdę ręce mega zmęczone. Całe się poce, łapy palą, bicki spompowane, ale nie ułatwiamy sobie zadania, tylko robimy jak najtrudniej się da. Uwaga, lecimy z tym. Oj, powiem wam, że naprawdę świetny wysiłek. Jestem cały zapocony i tak mimo tego, że się trzymałem nogami, to kilka razy prawie że spadłem. Raz to już musiałem się ratować chwytem, bo nogi mi zleciały z tego, z tej liny metalowej i musiałem ręką się podciągnąć, żeby na nią wrócić. Także naprawdę zajazd jest fajny. Park linowe robią robotę. Teraz jedziemy z ostatnim challenge'em, czyli z tyrolką, która jest już przyjemna. Jest to po prostu zjazd. Zobaczcie, że naprawdę bardzo długi, więc na sam dół lecimy. Uh.
Przekręciło mnie i <laughs> nie wsiadłem do tego. No. Albo rękoma, no. Po prostu rękoma sobie wejdę. Dobra, muszę cały tor zaliczyć, to trzeba zrobić, no. <laughs> Zaliczone. Uff.